Poszukiwania babci. Odcinek pierwszy. Porwanie. Niestety, czasami tak jest. Porwali moją babcię. Jak oni mogli? Muszę ją odzyskać. Jednak czy dam radę? Muszę to przecież zweryfikować, przemyśleć, czy warto ratować moją babcię i czy sam dam radę. Tak na zachętę. Musi mi się udać. Kocham moją babcię. Muszę ją uratować. Ona musi trafić gdzie swoje miejsce. Czyli do szpitala. Bo jest lekko chora. A więc poszukamy w tym odcinku złych Arabów, którzy porwali moją babcię. Niestety moje poszukiwania zacząłem trochę za późno. I nie wiadomo, czy wściekli Arabi w tym czasie już nie wyjechali za granicę. Ale zobaczymy, czy gdzieś tu kryje się moja babcia. W wanie niestety jej nie ma. Oto ulubiona skrytka Arabów. Przykre, że ich tam nie ma. Łazienka. Tu też pusto. A może tam? Tam na pewno ich nie ma. Sprawdzałem tam przed chwilą. A więc jakieś dziwne dźwięki dobiegają z mojej szafy. Teraz sprawdzimy, co tak naprawdę ukryli Arabi w mojej szafie.